No i patrzcie, komendy mamy takie, tu i jeszcze to. Przeczytajcie to sobie, jak zatrzymacie, to sobie to przeczytajcie. Nie będę wam tego czytał. Nie macie dwóch lat. Dobra. Jest arena 1 i 2. Na arenie drugiej mamy domie, mamy ten miasto, a na arenie 1 jest las. Więc sweet. Gin. Dobra. Dawać ich. 100 S jest za shotguna, za zabicie masz 10 S. Więc to jest trochę opłacalne. Tylko gorzej, że jak się będzie się chciało wziąć EQ, to ci usunie shotguna, bo to się niszczy, gdyby co. Dobra. Killing spree. Gin. Jeszcze ten. O kurde. Lecą te naboje jak powalone. No ja zginąłem. Dobra. Ile? Kasa 650 mamy. Nie, już tam trochę miałem. Dobra, pokażę wam teraz snajpera. Snajper zabiera 5 serc strzałem. A mamy 5 strzałów w magazynku. Wolę na arenie numer 1 walić ze snajpery, bo to jest las. Można się przyczaić na drzewie. Podam wam IP serwera w opisie filmiku. Hehehehehehe. Sorry, że tak w ogóle długo nie było filmów, ale nie wiem, co nagrywać. Piszcie w komentarzach, jak wiecie, co mam nagrać. Patrzcie. One shot, one kill. To nie był one shot, one kill. Dobra, jak już zeszliśmy, to go zabijemy.
Tam ktoś jest. Tu gdzieś ktoś jest. Zjedzmy bewsztyk. Snajper jest za 80, więc się chyba bardziej je opłaca. W locie. I'm good sniper. A właśnie, co do gry Sniper Elite V3. Nie wiem, czy już mówiłem o niej, czy nie, nie pamiętam. To mogę ją nagrać, tylko bym musielibyście wy mi powiedzieć, jak mam ogarnąć te lagi, które tam są. Bo często przez te filmiki, bo tam jest piękna grafika, to trudno, mój program nie ogarnia tego, żeby to wychwycić i mi się laguje i ucina film. A tak to bez sensu to robić. Boom. One, two, żegnam. To też często będę nagrywał. Spodobały mi się te pistolety, więc je będę nagrywał często. Patrzcie, tu jeszcze hej chest. Boom. No i pada. Widzicie, dostał. 1 HP mu poszło. Tam jest. Oh my god. Mogę zginąć zaraz. Ładuj. I strzał. Dobra, dawać, idziemy na tamtego. Co tam było? Dużo mi nawet zabrał z tego łuku. Ale mniejsza, to chyba w locie zginął. Jak go strzeliłem, to spadł i zginął. Możliwe, że miał mniej serc. I to go dobiło na amen. A nie, tam stoi. O Jezu, trójka. Niby mam 0 naboi, ale jeden jest. Się boję, że mi zaraz ktoś plecy zrobi i zginę z tym snajperem. Jak ładnie odleciał. Tam wyjdzie. Ja głupi nie jestem. Miałem jeszcze 2 naboje, ale przeładuję. No, gdzie uciekasz? Karolek? Dostał. Bo ta fajerwerka poleciała. A zawsze jak ona leci w górę, to znaczy, że ktoś dostał. Gdzie on jest? Tutaj.
Gadać. Żegnam. Co? Dużo jedzenia miałeś? No, 25. Mam. A on miał gdzieś z 20. Dobra, dawać dalej. One shot to kill. Nie wiem, czy chcecie, ale mogę nagrać Counter Strike 1.6. Pisać w komie, jeżeli byście chcieli. Bo teraz zacznę nagrywać więcej strzelanek. Niedługo też będzie Call of Duty Modern Warfare. Tu chodź. Tu. Czekaj, hejda rzucił. Żegnam. Ładuj. Ładuj, ładuj, ładuj. Ładnie jedziemy już z tej snajpy. No tak biegamy. Koleś na redzie. Na drugiej mapie mamy tam dwa bloki, gdybyście się pytali, co to red. Jest zielony i czerwony. Na czerwony się nie da wbić tak łatwo, bo na zielony masz guzik na przedostatnie piętro, a na czerwony trzeba wejść od dołu i tam najczęściej kampią z shotgunami. Takie info. Dlatego tam często ludzie są, bo tam każdy chce wbić. Dobra, gdzie są ci ode mnie tu na jedynce? To jest mapa 1, gdyby co. Może tu ktoś będzie. Nie, tam jest. Dobra, ostatni. Z pistoletów. Albo daj z daleka. Ładuj, jak będziesz biegł. Przy okazji. Jeszcze te mam, ziom. Ładuj, ładuj, ładuj. Tego zabijmy. Teraz tamten. Gdzie on jest? Gadać. Tu. Źle zrobił, że jadł. Gdyby tego nie chciał jeść, to by żył. No tak to go zatrzymało, a ja mogłem strzelić. Tam jest. Trz. Nie wydawało mi się.
Dawaj. Kill. Trz. Trz. Jeszcze snajper. Nie wiem, ile to nagrywamy. Poczekajcie. Już wiem, 10 minut. Więc zaraz będę kończył. Te odcinki będą krótsze. Jeżeli się wam one spodobają, to nie zapomnijcie dać tego, co mi to mówi, czyli łapki w górę. Zabiłem go tak. Ładuj. Ty tam zgiń. Jak ten zginął. O, mój 500 frag. 501. Pięknie jadę już. Będę musiał to wrzucić. Dzisiaj jest 24. 31 mam urodziny. Dzisiaj może wstawię ten odcinek, czyli 24. Albo 25 on będzie. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze trzeba będzie go przekonwertować. A mi się to trochę długo robi. Ładuj. Dobra, będzie gites. Jesteś głupi, to jest snajpera. Żegnaj. Ma taki rozrzut, ten leci na 2 metry i się dziwi, że ginie. Już zarobiłem ponad 740 mamy. A wtedy było 680. Jeszcze jak kupiłem snajper, to było ile? Z 300 S prawie zarobiliśmy. Jeszcze ani razu nie padliśmy. Nie, 170 S zarobiłem. No, to ładnie było. No bo mam 17 poziom. A za zabicie masz poziom 1, więc gites. Jeszcze do tego ile poziomów nie zebrałem. Bo nie leciałem po nią. Boże, pro jest ta snajper. Tylko trzeba się wczuć w nią. Gdzie ci ludziki są? Tam. O, karabin ma. Uwaga. Może zginie z tym karabinem. <laughs> Ha, zginął z karabinem. Nawet strzału nie oddał. Dawaj to. Idź dalej.
Jezu, już ledwo wziął karabin. Jezu, frytek jest pro. Ale ten koleś nie miał na nick frytek. Dobra, tutaj zakończę ten odcinek. Więc jeżeli się on wam spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Tego jeszcze ściągnijmy. Strzał. Strzał, dziękuję. Dobra, jeżeli się wam on spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. To bardzo motywuje. Ale bym wolał suba, żeby mój kanał się bardziej rozkręcił. Więc jeżeli to chcecie, to to zróbcie. Więc to wszystko. Na razie. Cześć.